Time goes by, gonna keep heading on in circles, never letting go, never letting go.
Witajcie w trzecim odcinku Gładkich Rozmów. Dzisiaj jest ze mną Ilona Szymańska, która opowie nam o tym, jak wsparcie bliskich osób i może podnieść wiarę w siebie i może stworzyć czy wpłynąć na stworzenie zupełnie nowej pasji i myślę, że jakiejś nowej drogi życiowej pewnie w efekcie. Cześć, Ilona.
Cześć Basiu, bardzo dziękuję za zapowiedź. Tu się wszystko zgadza w tym, co mówisz. Tak, masz rację.
Tą nową pasję Ilona znalazła w cukiernictwie. Robi absolutnie widowiskowe rzeczy, które są przepiękne.
<laughs>
Wyprawa na jej Instagrama i przeglądanie jej rolek powoduje to, że człowiek zaczyna po prostu mieć ochotę, żeby to było tutaj, tu i teraz do zjedzenia. Ale ta droga nie była wcale taka typowa.
Tak, nie była oczywista.
Może trochę więcej nam o tym opowiedz, bo zawodowo pracujesz w banku.
Tak, na co dzień pracuję w banku, więc to jest zupełnie inny kawałek tak jak zwanego chleba. Tak, pracuję w banku, gdzie praca jest bardzo wymagająca. To jest jedno z miejsc, gdzie faktycznie ja odczuwam presję odpowiedzialności za to, co robię. Bardzo lubię tą pracę. Bardzo lubię kontakt z tymi osobami, które do mnie przychodzą i mam taką dobrą więź z tymi moimi klientami, którzy przychodzą z własnymi wnukami i opowiadają mi o swoich historiach, więc pomimo tego, że zajmuję się ich finansami, wiem o nich dużo od takiej ich strony prywatnej, więc tak, praca w banku, a cukiernictwo.
Cukiernictwo swoją drogą.
<laughs>
Ale opowiadałaś, że pojawiło się ono tak naprawdę dzięki właśnie osobom od ciebie z pracy, twojemu zespołowi.
Tak.
I to właśnie osoba od ciebie z pracy namówiła cię do tego, żeby pierwszy wypiek w ogóle zrobić.
Tak, ja mam bardzo fajny zespół, z którym pracuję i to są ludzie, którzy chyba mogę pokusić się, żeby to powiedzieć, że oni bardziej wierzą we mnie niż ja sama. Tak, jeśli chodzi o to pieczenie pierwsze, to był totalny przypadek, gdzie jedna z moich koleżanek poprosiła mnie o zrobienie tortu. I ja oczywiście powiedziałam tak. Po czym do dzisiaj się zastanawiałam, dlaczego ja powiedziałam tak, gdzie ja nie miałam o tym zielonego pojęcia. Gdzieś tam na swoim Instagramie napisałam taki post, że ja o tynkowaniu, bo ten proces obkładania tortu masą to jest tynkowanie, wiedziałam tyle, co o tynkowaniu tym w budowlance, czyli nic. Więc tak, zrobiłam to. Nie wiem, jak ja to zrobiłam pierwszy raz. Wzięłam, pamiętam, dzień wolny na zrobienie tego tortu i się udało. Byłam z siebie bardzo dumna. No i wszyscy dookoła byli ze mnie dumni.
No i później tak okazało się, że jest jeszcze jedna okazja, czyli impreza rodzinna, gdzie mogę się wykazać i zrobić słodki stół, czyli różnorodne słodkości. No i w trakcie tej imprezy usłyszałam, że Ilona, ty musisz wrócić i otworzyć swoją stronę na Instagramie. Ja mówię, gdzie tam, ja nie umiem w takie rzeczy. No i później faktycznie następnego dnia w pracy już zapytania były: Ilona, weź, zrób to w formie pamiętnika, taki pamiętnik dla ciebie, tak? Nie skupiaj się na to, jak cię ludzie oceniają, rób to, tak jak czujesz, tak? No i tak poszło, tak 100% serca w tym, co robię i jakoś to idzie.
No i idzie tak, że masz na Instagramie ponad 1000 osób obserwujących twój profil i oni wszyscy jednak uznali, że to warto robić, tak samo jak ta osoba, która cię do tego namówiła.
Mhm. Tak, Boże, tak, to w ogóle ten świat słodki to są cudowne dziewczyny, które są mega życzliwe, gdzie one też doradzają, nie chowają tych swoich przepisów gdzieś tam głęboko, głęboko w własne czeluście, tylko faktycznie się dzielą, podpowiadają, też piszą dobre słowo, jak coś jest ładne, więc to jest naprawdę bardzo pozytywne, tak? To mi się bardzo też podoba.
Taki niekonkurencyjny klimat, tylko wspierający.
Wspierające, tak, ja mam bardzo takie wspierające dziewczyny, które faktycznie czuję ich wsparcie i też to docenienie, tak, mnie.
Ale też czy po właśnie Instagramie zaczęły się pojawiać takie już zamówienia nie tylko dla znajomych? W którym momencie to się wydarzyło, kiedy robiłaś pierwszy wypiek na zamówienie kogoś, kto cię totalnie nie zna?
O Jezu, to był największy stres, bo wiesz, dla znajomych to znajomi nie do końca może cię skrytykują, albo jak cię skrytykują, to nie tak prosto w oczy.
Tak.
I jak robiłam pierwsze zamówienie dla zupełnie obcej osoby, Jezu, jak ja się stresowałam, ale mówię, dobra, robię tak jak zawsze, tak, czyli nic nie zmieniam, robię tak jak czuję, nic nie będę ulepszać. I faktycznie jeszcze dobrze nie zdążyłam wrócić z dowozem tego zamówienia i usłyszałam, że matka, jakie to jest piękne. W sensie nawet takim pod względem estetycznym. No i później wieczorem była informacja, że bardzo dobrze to smakowało, więc ja za każdym razem, jak dostaję informację, że to smakowało albo że to jest bardzo dobre, to zastanawiam się, czy te osoby mi to <laughs> mówią, bo nie chcą mi sprawić przykrości, czy faktycznie jest tak, że to faktycznie gdzieś tam wchodzi w te kubki smakowe każdej z osób, bo wiadomo, każdy lubi co innego, każdy też czuje co inaczej. I zastanawiam się, czy faktycznie jest tak, że no, staram się dostosować do tego, znalezienia takiego złotego środka tego wszystkiego.
Myślę, że twoje desery się najpierw je wizualnie, najpierw się je wzrokiem, a dopiero potem smakuje, ale naprawdę może nie zaskakują, ale ich smak dorównuje na pewno im wyglądowi, tak myślę, według mnie.
Tak, jest, ale jest coś takiego, że najpierw jesz oczami, tak? Czyli patrzysz na to, może nie do końca gdzieś tam skupiasz się później na tym smaku, tylko patrzysz i jesz tymi oczami.
Tak.
I jak im bardziej to będzie estetyczne i takie wymuskane, czy dodane świeże owoce, czy jakiś kwiatek świeży, czy odrobina złotka, które lubię, muśnięta na owocach, no to to robi robotę, więc tak, faktycznie jesz oczami i ta estetyka jest bardzo ważna, czy w tych produktach takich monoporcjach, czy w większych imprezach, gdzie to są słodkie stoły i jest tego większa ilość, faktycznie jesz oczami, tak.
A mnie ciekawi, słuchaj, bo ta twoja pasja rozwijała się i dla mnie to było duże zaskoczenie, bo powiedziałaś, że zaczęłaś się pasjonować tym cukiernictwem tak w takim większym zakresie 9 miesięcy temu.
Mhm. Tak.
To jest bardzo krótki czas.
Tak, 9 miesięcy temu.
Ja byłam totalnie zaskoczona, bo jak patrzyłam na twojego Instagrama i patrzyłam, jak super profesjonalnie te rzeczy wyglądają, to myślę, że nie powstydziłaby się ich cukiernia profesjonalna i ty to robisz od 9 miesięcy. Dla mnie to było totalne zaskoczenie.
Tak, to jest tylko 9 miesięcy albo aż 9 miesięcy. Dla mnie to tylko 9 miesięcy, bo mam wrażenie, że jeszcze dużo przede mną, duże możliwości. Ja też się dużo uczę mnie to interesuje, bo ja mam wrażenie, że ja ciągle przeglądam jakieś strony. Teraz jest prościej, bo mamy internet, mamy dostęp do tego wszystkiego, do e-booków, do możliwość przeglądania przepisów, czy właśnie wspierania i podpytywania innych osób. I tak, i faktycznie, a co do tego Instagrama, który ci się podoba, ja czasami mam wrażenie, że ja nie mam czasu na to, żeby zrobić jakieś super zdjęcia i sama się na siebie złoszczę, że mogłam zrobić coś lepiej, ale z drugiej strony sobie myślę, że im bardziej to będzie takie przesadzone i domuskane, tym to nie będę ja, więc to powinno smakować, tak? Więc mam nadzieję, że się broni. <laughs>
Dzielisz teraz czas swój pomiędzy pracę na pełen etat w banku, którą powiedziałaś, że lubisz i lubisz swój zespół i realizujesz się w niej, ale też pomiędzy swoją pasję, która zajmuje bardzo dużo czasu.
Tak. Tak. Bardzo dużo czasu. <laughs>
To jak ty sobie radzisz tak na co dzień z tak dużą ilością obowiązków przede wszystkim?
Oj, jest ciężko. Czasami naprawdę jest ciężko, bo praca w banku to jest praca normalnie na etacie, tak? Czyli te 8 godzin trzeba tam spędzić plus dojazdy i czasami jest taki moment, że no, te zamówienia się tak kumulują i czasami tego snu jest trochę mniej, no bo skądś trzeba to pobrać. Więc tak, czasami jest tak, że zarywam te nocki albo wstaję bardzo, bardzo wcześnie i robię, więc daję radę, jeszcze daję radę. <laughs>
To jak w tym wszystkim znajdujesz taki balans też i jakiś odpoczynek?
Oj, trzeba słuchać własnego organizmu. Tak, przy takiej pracy na, można powiedzieć, 2 etaty, trzeba słuchać własnego organizmu, tego, co ci mówi. Czasami są takie momenty, że potrzebuję wyjść na spacer i oczyścić głowę, tak? Czasami potrzebuję usiąść z dobrą kawą i też się wyłączyć. Czasami potrzebuję takiej chwili dla siebie, zrobić coś dla siebie, tak? Żeby mieć radość z tego wszystkiego i też nie zatracić siebie w tym wszystkim, tak? Żebym też miała coś dla siebie z tego wszystkiego, z tej pasji i z tej pracy na etacie.
Mówiłaś, że na przykład właśnie zabieg stylizacji brwi u nas był dla ciebie takim totalnym wyłączeniem i relaksem.
O Jezu, tak, tak. O Boże, uwielbiam ten zabieg. Akurat on mnie bardzo relaksuje i ten gorący wosk, który gorący, ciepły i on jest tak przyjemny i sam fakt po prostu tego zabiegu, no mogę się przyznać, ja po prostu prawie tam odleciałam, jeśli chodzi o poziom relaksu, więc tak, uwielbiam te zabiegi i ten moment dla siebie, tak. O Jezus, aż się rozmarzyłam. <laughs>
Opowiadałaś mi też trochę o swoich wrażeniach z usuwania włosów laserem.
Tak.
Też bardzo pozytywnie, bo czasami jest takie postrzeganie lasera jako takiej metody bolesnej, takiej bardzo trudnej, a jak cię o ten laser zapytałam, to raczej miałaś takie: o Boże, to tylko chwila, to jest takie boskie.
To tylko chwila. <laughs> Tak, bo to jest tylko chwila, to okej, myślisz sobie o tym, ile ci ten zabieg daje komfortu, tak jakby sam proces, nie wiem, nie skupiasz się na tym bólu, tylko myślisz sobie, kurczę, fajnie, będę miała czas dla siebie, mam komfort i taką spokojną głowę, więc to jest dla mnie ważniejsze i nie, to dla mnie to tylko chwila.
<laughs> Tak, rozmawiałyśmy na przykład o tym, że potem człowiek się orientuje, że te takie wnerwiające kropki pod pachami zniknęły <laughs> już prawdopodobnie prawie na zawsze, tak?
Ojejku, tak, tak, tak.
Można powiedzieć.
I idzie lato i masz ten komfort, że nie musisz o tym myśleć, masz taką spokojną głowę i no nie, no to jest coś niesamowitego.
A co jeszcze zdarza ci się robić tak totalnie dla siebie? Jak już wyłączysz tą pracę, bo mówiłaś, że w taki relaks głęboki i takie odstresowanie właśnie wchodzisz w tej swojej pasji.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Ja mam takie momenty często, gęsto, kiedy ten dzień w banku jest stresujący i ja potrzebuję wrócić do domu Wyłączyć się i ja się śmieję, ja, czekolada, masło, śmietana i tworzysz, i nie myślisz, i wyłączasz się, relaksujesz się. Nie wiem, to jest tak jakby dla mnie, ja tego kiedyś nie czułam, ja tego kiedyś nie wiedziałam, że ja tak potrafię i że mnie to relaksuje, że ja się wyłączam i faktycznie tak jakby cały stres ze mnie schodzi. I nie wiem, ja tego nie rozumiem, to się dzieje, ja to polecam naprawdę, żeby sprawdzić, ale na mnie to działa i faktycznie jest tak, że ja robiąc te słodkości gdzieś tam ta końcówka, te dopieszczanie i tego momentu i masz taką satysfakcję, że fajnie to wygląda.
Bardzo mi się podobało coś, co powiedziałaś mi na samym początku. W ogóle, jak zaczęłaś opowiadać mi o swojej pasji, to to, że wszystko, co robisz, robisz, co dajesz całą siebie, całe swoje serce i to widać moim zdaniem w tych twoich wypiekach.
Tak. Ja mam wrażenie, że to smakuje, bo ja tam wkładam całe serce. Naprawdę to jest 100% ja i no po prostu takie serduszko moje na talerzyku. <laughs> Więc tak, ja wkładam w to serce i nie chcę tego ulepszać, przesadzać, tylko tak jakby podpisuję się pod tym wszystkim swoim imieniem, nazwiskiem i mam wrażenie, że właśnie to owocuje, tak? Czyli to ludziom smakuje, o.
To ludziom smakowało i popchnęli cię gdzieś w tamtą stronę.
Tak, Boże, jak ja im dziękuję, tak.
Ale okazało się niedawno, z tego co mówiłaś, że twoje urodziny wypadają w Dzień Cukiernika.
Tak, 15 marca w ogóle to jest fenomen, to nie są moje pierwsze urodziny, tylko już któreś i ja nie wiedziałam, że 15 marca to jest Dzień Cukiernika.
<laughs>
I zobacz, jaki to jest przypadek, zbieg okoliczności, ale faktycznie coś w tym jest.
To tak jest takie przeznaczenie, wiesz, gdzieś tam w tle czekało tylko na realizację, nawet nie wiedziałaś o tym.
<laughs> Tak, dokładnie, przeznaczenie. <laughs> No zobacz, to tak z tymi tortami, z tą całą pasją, z tym wszystkim, że ja też o tym nie wiedziałam.
Tak.
Zobacz, coś jest dla kogoś, tak?
Tak, odkrycia. To powiedz w takim razie, jakie masz plany na najbliższy czas co do dbania o siebie i co do realizacji swojej pasji.
O matko, to zacznijmy od tego dbania o siebie, bo jak nie będę dbała o siebie, <laughs> to nie będę zrelaksowana. I to między innymi laser, tak, idzie lato, więc to chciałabym zrobić, jeśli chodzi o pachy i całą serię i mieć ten komfort, jeśli chodzi o letnie sukienki, o ubrania i regularnie, jeśli chodzi o wizyty na stylizację brwi, bo ta ostatnia wizyta i ten relaks, gdzie się naprawdę wyłączyłam, po prostu marzę o tym, żeby iść kolejny <laughs> raz, więc na to czekam, nie ukrywam tego. A jeśli chodzi o moje pasje, O matko, chciałabym iść dalej. Chciałabym się nie bać marzyć i realizować. Chciałabym mieć swoją pracownię. Chciałabym, żeby to się rozrosło, żebym się nie bała robić każdego kolejnego kroku, chociaż jak sobie myślę, jak bardzo bałam się 9 miesięcy temu, żeby wrzucić każdy kolejny post, a jest już ich no, kilkaset, to mam wrażenie, że jeśli się nie będę bała, to to będzie szło, tak? To zaowocuje, więc może kiedyś pracownia i idźmy w to.
A bank tak czy inaczej zostanie z tobą, bo twoja strona nazywa się...
Na bank słodkie, więc tak, to jest powiązane, bo ja pracę w banku bardzo lubię, więc chciałam połączyć te dwa światy, bank i słodkie, no i tak wyszło na bank słodkie, gdzie Was oczywiście serdecznie zapraszam.
No, dokładnie.
Tak, te dwa światy, ile będę mogła, tyle będę łączyła. I w jednej i w drugiej kwestii daję z siebie 100% i mam nadzieję, że to będzie jak najdłużej.
I ja myślę, że tego możemy ci życzyć, tego rozwoju, o którym opowiadałaś z taką pasją i tych wszystkich nadchodzących wyzwań, bo też dużo wyzwań przed tobą, wesela do zrobienia.
Tak, oj, ten rok będzie piękny.
Tak, więc a was oczywiście zapraszamy na Bank Słodkie na Instagramie, żeby zobaczyć owoce tej pracy i w ogóle zobaczyć owoce pracy Ilony i myślę, że jak odpalicie pierwsze zdjęcie, to na pewno będziecie je przewijać dalej, bo wyglądają niesamowicie. A my ci też życzymy tego balansu, o którym mówisz.
Ojej.
Będziemy brać też ciebie przykład.
Bardzo dziękuję.
Bardzo ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę, a was oczywiście zapraszamy na kolejny odcinek.
Dziękuję bardzo.